No siema, siema! Dzisiaj robimy tutorial w Tower Defense. Oczywiście to jest taka gra piękna, że robimy tutorial taki, że normalnie tutorial na Moltena po prostu. I oczywiście na solo. I mapa mapa Crossroads y, najlepiej. Ogólnie, ogólnie do, tej, do tego y, do tego tutorialu będzie potrzebny Golden y, Scout, albo zwy, znaczy nie Scout, Soldier, albo zwykły. Chociaż nie testowałem tego na zwykłym, ale ja będę to robił na Golden. I Cowboya, ale Cowboya nie musicie mieć, tylko ja bym chciał przetestować jego skina, bo tak szczerze to ja go kupiłem tak po prostu i jeszcze go nie przetestowałem. To w tej rundzie tylko przetestuję, tak. Yy, tutaj farma i właśnie minigunner. No więc zaczynamy nasz tutorial. Mam nadzieję, że się przyda w sumie. No więc tak. Mm. Tu pierw stawiamy takiego soldiera naszego. Tak, naszego pięknego soldiera. Chociaż w sumie nie testowałem na zwykłym, ale zwykły powinien też działać. Okej, na razie se tu zabija wszystkich typków. Okej, w sumie upgrade, upgrade'ujemy chłopa. Okej, level pierwszy. Luzik. Okej. Chyba postawię. No okej, czyli tak, najpierw najlepiej postawić tego soldiera tutaj, level jeden. Teraz postawić farmę level jeden właśnie. I powiem tylko, że ja postawię trzy takie farmy. Level jeden. No czemu nie? Okej. Pięknie, po prostu pięknie. Okej. Okej, na razie się tu zabija. Okej. Okej, i w sumie teraz dobrze by było postawić y, kolejnego Soldiera level jeden. I teraz kolejne farmy. Tak już chyba do wszystkich, do ośmiu wszystkich całych. No.
Okej. Okay. To osiem tu postawię, jeszcze upgrade'uję na level pierwszy. No i wtedy w sumie nie wiem, bo ja wymyślam ten tutorial na bieżąco tak naprawdę. Wcale się do tego nie przygotowywałem, więc śmiesznie. Okej, upgrade'owałem. W sumie dobrze było tu postawić soldiera. I tu postawić soldiera. No i teraz jesteśmy nie do podjazdu. Okej. Po prostu pięknie. I w sumie upgrade'ujemy farmę. Czemu nie? Chyba na level czwarty, nie, trzeci. Ale w sumie spróbujemy na level czwarty. A może później już, nie wiem, możecie, nie wiem, napisać w komentarzach, czy, czy chcecie później yy, ten, yy, na, fal, na Fallena yy, tutorial, jak przejść solo na przykład. No w sumie to też by było ciekawe. W sumie na Fallena solo. Nie, jednak chyba nie dam rady. O Boże, to będzie ciężkie solo. Nie, to jednak cofam moje słowa. To mogę zrobić jedynie na tego. Na... jak on miał? Intermediate chyba on miał. No ten nowy. Znaczy on już nie jest nowy, ale... No więc na niego maksymalnie mogę zrobić tutorial. Na... Na tego. Jak on ma? Właśnie na... O Boże. Na Fallena to już tak średnio. Nie wiem, Cat Dance. Czemu to się nazywa Cat Dance? Jak to lecą psy i chomiki. Może jednak kot też leci, ale tylko jeden. Nie wiem. Ale piękne. Okej, w sumie teraz upgrade'ujemy te na level trzeci. Teraz to jest dopiero pięknie. I później upgrade'ujemy te soldiery w sumie trochę. Okej, nie, da, nie dadzą sobie rady zaraz, niestety. No i w sumie tu obejdą, tu obejdą, tu obejdą i będą tu. Idealnie. I zabijemy ich. Łatwiutko. Tylko niech to będzie szybciej trwać. O Boże, bo takiego czegoś to ja naprawdę nie chcę.
Szybciej, szybciej. O. Upgrade'ujemy nasze soldiery. Okej. Ty, dobrze, że ja upgrade'owałem, bo teraz widzę niewidzialnych. A tak to by nie widzieli. To takie przykre. I dobra, upgrade'uję w sobie. Nie, jeszcze nie. Może postawię jednego minigunera. Mhm. Czyli teraz stawiamy jednego minigunera. To jest część naszego tutorialu, jak to przejść. Teraz to upgrade'uję. siedemdziesiąt dolarów i będę mógł upgrade'ować na ostatni level jedną farmę. Okej, idę. Czyli macie tu nasz, nasz, nasz piękny tutorial, możecie sobie obejrzeć. Jak nie możecie wygrać sobie Moltena, to możecie sobie obejrzeć. I po prostu to jest takie piękne, że od razu wygracie każdego Moltena. Możecie zaimponować każdemu. No. Naprawdę. Teraz upgrade'ujemy farmę wszystkie na maksa. A później po prostu spamimy yy, minigunery. No tak mi się wydaje. Piękno, po prostu piękno. Okej, lecimy z nimi, lecimy z nimi grubo. A w sumie dużo ich i już coraz gorzej nam idzie. No ale gorzej nie znaczy masakrycznie. Okej. Nie no, w sumie nie tak źle. Nie straciliśmy ani jednego H P bazy, więc to chyba dobrze. Okej. Wow. Okej, przepraszam was bardzo za to, ale tego tu nie było. Do widzenia z tym.
Okej, łatwiutko. Molteny jakieś śmieszne. Okej, już wszystkie farmy mamy na maksa. Więc w sumie yy, możemy stawiać minigunery tak do dwudziestu pięciu dobrze by było. Postawić minigunery na levelu drugim. Okej, skipujemy to. No, do dwudziestu pięciu dobrze by było. No jeszcze takie siedem minigunerów. W ogóle one nie mają głowy tutaj na początku. To jest śmieszne. No naprawdę. Okej, ja je tu upgrade'uję. Stawiam kolejne oczywiście. Jeszcze pięć. No, jakoś się obejdzie. Dobra, lecimy. Okej. Dobra, już jeszcze dwa tylko. No i to mi się podoba. Pięknie, po prostu pięknie. A teraz... Yy, teraz upgrade'ujemy je na level trzeci każdego. No później oczywiście nic innego jak na level czwarty, bo jakby jak inaczej. Mhm, pięknie, pięknie. Okej. Okej. I w sumie jak upgrade'ujemy wszystkie na maksa, to możemy jeszcze trochę podo- podostawiać. No. I to będzie naprawdę dobre. No, naprawdę. Po prostu to będzie takie piękne.
Że dosłownie wygracie każdą grę w Moltena. Nikt nie będzie miał do was podjazdu, po prostu nikt. Nawet sam Molten Boss. Mhm. No w sumie. Może jak upgrade'uję je na ten trzeci level, to upgrade'uję może na Maxa Soldiery. To nie jest głupi pomysł. No naprawdę. Nie jest głupi, no no. Nie jest. Okej, lecą, lecą, lecą. Okej. Pięknie, po prostu pięknie. I teraz w sumie upgrade'ujemy je na maksa. Bo w sumie zapomniałem, jak one wyglądają na tym maksie w sumie. Więc w sumie tak. To będzie piękne. Ten tutorial podbije polskiego YouTube'a. No, na sto procent. Prawie na maksa są już. Nie no, w sumie jednego upgrade'ujemy na maksa. Aha. Okej. Upgrade'owany. Ej, fajnie on wygląda. Tak. Tak naprawdę ma takiego fajnego skara. No, ogólnie fajnie mega. Ale te upgrade'y są drogie. Jezu, jak on fajnie też wygląda. Nie, naprawdę te skiny są takie piękne. No. Okej. W ogóle on będzie zadawał piętnaście. To jest takie nienormalne, że on tak szybko strzela, yy, aż zadaje piętnaście. To się dosłownie uwierzyć nie da. A nie, nawet siedemnaście. Co jest? Jakim cudem? Ja nie wiem w sumie.
Okej, w sumie, żeby nie było, że tutaj zaburzam nasz tutorial, to zobaczę sobie ten skin tutaj. Okej, pierwszy level, moim zdaniem ładny. Drugi level, chyba się nic się nie zmienił prawie. Trzeci, uuu, naprawdę? Przyzwoicie. Czwarty dostał czerwone ogólnie takie efekty śmieszne. I mega ładny. Uuu, ale animacje! Nie no, naprawdę. A ostatni? Okej. Okej, naprawdę ładny jest ten cowboy. Yo, ej, on ma cztery oczy. Ej, serio ładny. No, naprawdę. To ja go sprzedam. Ej, no piękny w sumie był. Najśmie- najśmieszniej be- by było, jakbym właśnie teraz przegrał. To po prostu było mega śmieszne. No może nie aż mega, ale, ale byłoby śmiesznie. No ale w sumie to jest niemożliwe z taką ilością minigunnerów. Ej, ładny był ten cowboy. Nie żałuję, że go kupiłem, serio, nie żałuję. No tak naprawdę do tej taktyki potrzeba tylko Soldiera, yy, minigunnera i farmy, więc trzy, trzy ludzie to mało w sumie jak na taką taktykę. Mystery Summoner! <gasps> Wow! <laughs> No tak. Więc ten nasz Mystery Summoner zaraz będzie martwy. Okej. Nie no, skipujemy. Okej, wszystko. Upgrade'y są warte tego. piętnaście tysięcy. Może to i dużo, ale warto. Jeszcze tylko dwa minigunnery i będziemy mieć wszystkie. Na maksa. Okej.
Nie wiem, nie skipuję tym razem, bo w sumie dużo ich tu idzie, więc trochę byłby przypał, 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 przypał. No, dokładnie. Zupgrade'ujemy naszego minigunera i czekamy, aż wszystko tutaj zostanie martwe, martwe, martwe. Okej. No i pięknie. Teraz czekamy tylko na bossa. Jeszcze jedna fala. Wave. Dobra, w sumie postawię, postawię jeszcze jednego. W sumie czemu nie? Zawsze to więcej obrony. Albo usunę i upgrade'uję soldiery. To też jest jakiś plan. Okej, zobaczmy, jak on będzie tu wychodził. Wow. Po prostu pięknie. Co to było? Okej, zrobię mu zdjęcia na miniaturkę, żeby nie było. No to są zdjęcia na miniaturkę. Okej, to dobra. To dobrze wygląda. O kurde. Jeszcze raz. O, jak one, oni tak do niego nawalają. Yo! Piękne to było. No, miniaturka to będzie taki, takie piękno. Dobra, dostawimy jeszcze trochę ich. No w sumie czemu nie? No Jezu, jeszcze on stawia tych swoich ludzi badziewnych, co nic nie robią i od razu zdechną. Yeah. Wiedzmy, wie, wiemy, że już byśmy zginęli, więc ja chcę zobaczyć jego animację. No, na, wiemy, że już na pewno wygramy, więc w sumie patrzę na jego animację. Ładne są. Więc sprzedaję, żeby nie było. No już i tak byśmy wygrali, więc ten kowboj nic nie zmienił. Jej. Ej, ładny jest ten kowboj, naprawdę. Okej. To w sumie wszystko na tym filmie. I wygraliśmy naszego Moltena. I do następnego.